Siemaneczko ekipa, witamy Was we wtorek u mnie rano. Jadę do roboty, tam mam małą fuszeczkę taką do zrobienia. Eee, jutro zresztą też. Eee, i, ale wydaje się, że wszystko się dobrze składa. Tak jak wspominałem ostatnio mm, w poprzednim, dzisiejszym zresztą filmiku, na końcu, że będę podpisywał, e, będę dawał autografy na płytach, tak jak to robią muzycy. Tylko że moje płyty są gresowe. <laughs> Żarcik taki sytuacyjny. Humor mi się o wiele, wiele bardziej poprawił. Pomimo, że jeszcze nie mam nic podpisanego, nic dogadanego, natomiast jest mi bardzo miło, że to, co robię z, na YouTubie, te moje prace faktycznie się komuś podobają na tyle, że jest propozycja, że mnie ktoś zatrudni do zrobienia łazienek dla nich. Więc wczoraj miałem pierwsze spotkanie z moimi widzami, a zarazem e, być może klientami. Trochę nie wiedziałem, jak się mam zachować w takiej sytuacji, bo e, to są pierwsi ludzie, którzy e, wiedzą, że nagrywam filmy. I ja byłem, rozmawiałem z nimi i oni e, widzą, jak ja tam sobie gadam, to wszystko, oni mają tą świadomość jakby i no i tak jakoś e, dziwnie, no inaczej. Mm, przemili ludzie, jedni i drudzy, u których wczoraj byłem. Ja wczoraj miałem dwa spotkania. Eee, dzisiaj, jak tylko wrócę z tej fuszki, muszę usiąść, zrobić dwie oferty. W sumie łącznie na trzy łazienki. Eee, I otóż to, że jeśli usiądą te wszy, wszy, wszystkie łazienki, pracę będę miał e, do końca stycznia. Czyli ten plan, który z- zakładałem z poprzednim moim klientem, się zrealizuje być może. E, to zależy po prostu, czy moja cena będzie akceptowalna dla moich nowych, przyszłych klientów. E, muszę zrobić tak, żeby była. E, jakość prawdopodobnie się nie muszą martwić, bo, no bo widzą, że jak pracuję i też wiedzą, że będę tam nagrywał w środku. Oczywiście nie ich, tylko moją pracę. I jest na to zgoda w jednym, jak i drugim przypadku. I takich łazienek tu w Ameryce jeszcze nie robiłem. Jedna była, a to z Florydy, którą robiłem w takim tak nowoczesnym stylu, dosyć europejskim, czyli stelaż podtynkowy, jakieś podcinanie pod wanny, czy wanna wolno stojąca.
Za ćwierć mili skręć w lewo.
I poczekajcie, bo mi tu nawigacja wyskoczyła i nie wiem, czy to nie będę musiał tego wyciąć, tego fragmentu. Generalnie. I jeśli to siądzie, to będę robił bardzo nowoczesne teraz łazieneczki, które jakby też powinny mi gdzieś pomóc, w, no, będą dobrze wyglądały w moim portfolio.
Skręć w lewo.
O, tak to powinno brzmieć. Bo, bo tam musi być już jakoś utrzymana, tam już by, byle jakiś tam, e, wiecie, kafelkarz, no to polegnie. U jednego z klientów jest e, fajne takie podcięcie pod wanną będzie, e, ledem podświetlone od dołu, takie na stopy, wiecie. To jest coś, co tutaj właśnie nie, no nie robi w Ameryce. Tutaj tak nikt nie pracuje, nie mają ludzie, czy nie widziałem, albo może dopiero tu wchodzi, o, w ten sposób. E, u drugiego klienta znowu takim ciekawym smaczkiem będą płytki e, cztery na osiem bodajże e, na podłodze. <clears throat> cztery fity na osiem feet. I tu już będzie takie troszkę wyzwanie te osiem feet, nie? Do cięcia, czyli pewnie znowu będę musiał je ten... A, w tym tygodniu maszynka mi przyjdzie. E, ja wam się nie chwaliłem, ale finalnie ją zamówiłem. Trochę czasu to trwa. E, zamówiłem tą Sigmę. Po polskiemu ona będzie miała wymiar sto dwadzieścia pięć bodajże centymetrów. E, także no kręci się, no, pomalutku się kręci. E, wydarza się coś, czego się nie spodziewałem. Czy, żebym nie musiał tego za chwilę odkręcać, ale że dzięki YouTube'owi tak naprawdę, e,
Za ćwierć mili skręć w prawo.
że dzięki YouTube'owi zdobywam pracę, nie? To jest, to jest coś, czego się nie spodziewałem, że to tak się będzie wydarzać. E, jeśli to faktycznie nam siądzie, te dwie prace, będę miał...
Skręć w prawo.
E, cholera jasna, zaraz wyłączę tą nawigację, bo mi tu strasznie przerywa i rozprasza, wiecie? E, że jeśli to faktycznie siądzie, będę miał fa-, fajne, spokojne, e, święta, e, bezstresowe, tak, takie, e, bez e, problemu tego szukania, te...
Za ćwierć mili skręć w prawo.
Cholera jasna, no. I wracając do tematu, to jeszcze mój klient, e, u którego ostatnio robiłem, co tak marudziłem, że słabo e, zgodziłem, ale dał wysokiego tipa, wystawił mi mega opinię e, i z tej jednej opinii e, mam trzy odpowiedzi, e, które dzisiaj też muszę jechać, ogarnąć. E, na małe rzeczy, tak? A jakieś płytki w laundry room, e, w pralni, jakieś e, płytki tutaj w e, korytarzu. I trzecie pytanie to było takie dosyć luźne, e, pewnie tylko takie zaczepne, więc... E, ale Fajnie. Bardzo miło. Z reguły z tymi opiniami jest tak, że jak coś spaprasz, to każdy napisze opinię, nie? Natomiast jeśli zrobisz coś dobrze, no to fajnie, cześć, nara. I no ja go nie, ani nie prosiłem, ani nic, żeby mi gdzieś opiniował, bo to jakby nie w moim stylu, nie robię czegoś takiego. A, a wydaje mi się, że powinienem, że każdego klienta powinienem odsyłać gdzieś tam do takich stron, co od tych i jakby jeśli ci się podoba, to, to napisz, co ci się podoba, jeśli ci się coś nie podoba, to, to napisz też, co ci się nie podoba. Bo tak jak mówię, no dziewięćdziesiąt procent, no może nie dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt procent przypadków opinii to są z gruntu negatywne, a, a, a tych dobrych to no i nie idzie się doprosić, nie? W sensie nikt tego nie robi. Wiem to też po sobie, nie? Jak, jak coś tam e, robię dobre zakupy czy coś, to przychodzą mi na przykład jakieś tam powiadomienia, że daj ileś tam gwiazdek czy coś, nie? Że jesteś zadowolony czy nie. No jakby no nie robię tego. A jakby się coś nie udało, no to bym zaraz pewnie tam zopiniował, nie? Aczkolwiek nie miałem takiego przypadku. A czajcie, coś się stało? Jeszcze na Florydzie. Zamówiłem e, do kampera ogrzewanie, e, ten, mm, webasto chińskie takie. Nie pamiętam, dwieście dolarów chyba, niecałe, czy coś takiego. Zam- I chciałem je założyć, bo nie wiedziałem jeszcze, czy w dziadku działa e, to gazowe. E, okazuje się, że ten piecyk gazowy w dziadku działa bardzo dobrze w tym kamperze, więc go nie zamontowałem. Więc tuż przed wyjazdem mówię, to ja go po prostu zwrócę, niech mi zwrócą kasę na ten, więc z- złożyłem e, do Amazona, wysłałem informację, że chciałem go zwrócić. E, jakby mieściłem się tam w terminie, no Amazon do mnie pisze, że a, Sylwek, sorry, ale e, dostawca tego produktu nie wyraża zgody na zwroty. I co było zaznaczone w aukcji, nie? Ja mówię, o kurczę, faktycznie widzę. No mówię, dobra. I tam yy, na czacie piszę tam z kimś tam. Yy, mówię, no dobra, no co, no zdarza się, przyda mi się. Mówię, sprzedam sobie je albo coś. Yy, a, ma, a gościu tam, ty, wiesz co, poczekaj, daj mi chwilę, nie? Zniknął. Nie ma go tam pięć minut. Wraca, pyta się, czy jeszcze jestem. Ja mówię, że tak, jestem, że jest okej, nie? Wiesz co, widzę, że tutaj robisz dużo zakupów, nie robisz zwrotów. My ci zwro- zwrócimy ci kasę, a produkt i tak możesz zatrzymać. No ja w szoku, człowieku. Mówię, super, nie? Także webasto mam, e, kasa zwrócona na konto.
I jakby jeszcze dwa razy upewniałem, czy ja nie muszę go gdzieś wysyłać i, i tak dalej, bo jest mi ono niepotrzebne. A, a on mi mówi, ten gościu, że nie, nie, to jest jak, jak, jakby tak to jest wszystko w porządku, nie? Szok, nie? Jakby pokażę wam to Webasto, jak będę robił odcinek o kamperze. Musiałem je rozpakować z tego głównego opakowania, bo, bo nie miałem tyle e, miejsca w kamperze, bo to akurat wyjeżdżaliśmy z Florydy. E, przepraszam, wyjeżdżaliśmy z, z Florydy na tę naszą podróż. Także taka historia, nie? To jest coś, co... No pierwszy raz w życiu takie coś mi się spotkało, że y, oddali mi kasę, produkt kazali zostawić i... Szok. Ach. Muszę kupić wycieraczki nowe. Słuchajcie, jest godzina dziewiąta czterdzieści, wracam do domu yy, i... I co? Yy, wrzucam ten materiał, yy, w sumie taki o tych opiniach yy, klientów. Chyba tak on się powinien nazywać, bo tak, tak jak wspominałem wcześniej, z tymi opiniami jest tak, że zła opinia idzie e, bardzo szybko, a dobrą opinię buduje się mozolnie, człowiek się musi wspinać i tak dalej. No bo tak to jest, no ludzie, mm, e, którzy są, e, ludzie, którzy są nie, niezadowoleni, no próbują jakby słusznie, oczywiście, że słusznie, przestrzec innych, e, trochę z wściekłości, trochę, e, czy nie, to nie są dobre pobudki na pewno, tylko takie, żeby dopierdzielić temu, kto jest winny. E, wiadomo, a jeśli jesteś zadowolony, no to jakby wydaje ci się, że, no nie wydaje się, no, tak, taki jest fakt, że to zadowolenie płacisz i tobie się je należy, nie? Um, I już jakby nie czujesz potrzeby, żeby dzielić się tym, że to tak ma, wydaje mi się, osiemdziesiąt procent społeczeństwa, że jeśli zostałeś dobrze obsłużony, no to jest okej. W sumie zapłaciłeś za to, w sumie to tak naprawdę zapłaciłeś za to, żeby być dobrze obsłużonym. Wiadoma rzecz. No i to tak jest z tymi opiniami, że ten smród to się ciągnie później za tobą, a, a te dobre rzeczy, które zrobisz, no to jednak nie. E, wracam do domu, e, robię trening e, i siadam do przygotowania oferty. E, przedstawiam oferty jednemu klientowi, drugiemu. Mm, chciałbym, żeby się ułożyły tak, że najpierw robię e, tą łazienkę e, Dla tego pierwszego klienta, tak, bo jest pierwszy w kolejce. E, teoretycznie jest gotowy na ro-, rozpoczęcie pracy już. E, więc chciałbym go zrobić. Przepiękny dom w środku, cały czas tam jakieś drobne prace jeszcze trwają. E, z zewnątrz też fajne osiedle. No fajni ludzie, więc wydaje mi się, że jak tutaj nie, nie będę gdzieś szalał z wyceną, to, to mi to siądzie. E, mam tam, zaproponowałem im tam jakieś fajne rozwiązanie, mm, żeby to jeszcze wyciągnąć z tej, bo to jest nieduża łazienka, a żeby wyciągnąć z tej łazienki, tak, i tu mam jakby kompleksowo łazienkę do zrobienia, czyli jakby wszystkie wyburzenia, demo, usunięcie starej wanny, tych paneli takich za wanną, e, demontaż drzwi, zamurowanie, w, za, no, mo, można tak powiedzieć, zamurowanie. Zamurowanie ścianki po starych drzwiach, e, demontaż umywalki, e, i później będzie być może podwieszony kibelek, jak się uda szybko w miarę stelaż kupić, zamówić gdzieś. E, nowa wanna z podcięciem e, na stopy, e, zabudowana płytkami, nie panelem żadnym, czyli podcięcie na stopy. Tam będzie pasek LEDowy pod, e, pod, w, w tym miejscu na, na te stopy. E, jakby płytki w całej łazience, nie tylko w części e, tej wanny. Fajny projekt, nieduży, ale fajny i fajne płytki, z tego co wiem. Wkleję im lustro, w sensie przygotuję miejsce tak, żeby lustro było tak jak to w Europie, w Polsce się robi, że na równiutko lustro na równo z płytkami, nie? Też wam pokażę taki fajny patent, jak to robię, jak ja to robię. To jest to. Druga łazienka jest, e, zakres pracy jest e, mniejszy, bo tam jestem skupiony tylko i wyłącznie na układaniu płytek, zrobieniu base'a, e, czyli brodzika, zrobieniu brodzika z cementu. Tam oczywiście już normalnie jest, e, klient chce normalną pracę, tak, czyli robimy waterproofing, e, tym RedGardem, taśmy i tak dalej, więc tutaj jakby normalnie, po ludzku. I duża łazienka z metrażu lekko ponad dwa razy taka. Jest jeszcze tam u tego samego klienta, na tym samym piętrze domu jest kolejna łazienka, również olbrzymia, i tam też tylko płytki w moim obowiązku i też tylko brodzik do zrobienia z cementu i, i tam jest duże okno do obrobienia. Tutaj szlify czterdzieści pięć stopni, więc e, też Wam mogę pokazać, jak ja to robię czterdzieści pięć stopni. E, szlif e, Bo też umiem i umiem to zrobić bardzo ładnie. Nie uszkadzając e, płytek i żeby to wszędzie ładny ten, e, ładne to połączenie było. Więc e, trzymajcie kciuki, prawdopodobnie e, pochwalę się, że o wynikach jakby tego. Nie lubię tej niepewności. Myślę, że z jednym, jak i z drugim jakby nawiązałem fajny kontakt. E, jeden z tych klientów jest e, głównym kontraktorem, zdecydowanie większym, e, więc tutaj jeden, no być może jakaś tam będzie przyszłościowo również też rozwojowy, tak, że, że będzie mi po prostu zlecał kolejne łazienki czy same płytki, tak? Bo chciałbym się na tym głównie skupić i doskonalić technikę układania płytek. Dobra, to byłoby na tyle. Sklejam ten filmik, wrzucam go, trzymajcie się i, i, i działamy. Nie siedzimy w miejscu.